Autostrady na Euro nie grają, tak stwierdził minister Nowak. Zresztą przeprosił za te słowa, jednak wydaje się, że myślenie pozostało. Okazuje się, że obcina się kolejne drogi, które miały być zbudowane przed Euro dwa tysiące dwanaście. Autostrady są dziurawe już w budowie, nie będzie kolei wysokich prędkości. Podnosi się za to ceny przejazdu polskimi autostradami, między innymi autostradą A cztery. Gdy dorzucimy do tego problem z mytem w przypadku właścicieli samochodów ciężarowych, pokazuje się naprawdę poważny kryzys w Ministerstwie Infrastruktury. Rozmawiamy dzisiaj o tym z Jerzym Polaczkiem, byłym ministrem transportu w rządzie Prawa i Sprawiedliwości, oraz Andrzejem Adamczykiem, posłem Prawa i Sprawiedliwości z Komisji Infrastruktury.
Dobry.
Panie pośle, rozmawiamy na początek o drogach.
Witam.
Pan alarmował wczoraj, że autostrada A cztery już niebawem może stać się najdroższą autostradą w Europie, a może i na świecie. Czy to znaczy, że ta autostrada może będzie lepszej jakości, czy ewentualnie te pieniądze pójdą na budowę innych dróg? Jak ta sieć dzisiaj wygląda, autostrad? Czy to jest ta sieć, którą założono sobie bodajże cztery lata temu czy pięć lat temu jako tą docelową na Euro dwa tysiące dwanaście?
Nie no, absolutnie nie, bo to trzeba, to co się ostatnio dzieje, należy traktować w szerszym aspekcie. Pan mówi o podnoszeniu cen i podnoszą się natychmiast obietnice. Przypomnę, w grudniu dwa tysiące dziewiątego roku koncesjonariusz autostrady A cztery, podmiot prywatny, podniósł ceny za przejazd tąże autostradą. Natychmiast za tą decyzją poszły deklaracje ministra infrastruktury, pana Cezarego Grabarczyka, w poprzednim i obecnym rządzie. Podkreślam poprzednim, obecnym, bo przecież mamy do czynienia z ciągłością. To jest rząd kierowany przez tego samego premiera, czyli jakby premier ponosi dalej odpowiedzialność za deklaracje składane w imieniu rządu. Otóż podniosły się deklaracje, były składane deklaracje, że rząd zrobi wszystko, aby na przyszłość taka sytuacja nie miała miejsca. Co to znaczy, że zostanie zrewidowana umowa koncesyjna, że powołany przede wszystkim zostanie zespół, bo tak deklarował minister Grabarczyk, zespół się pochyli nad tymi umowami i wreszcie zespół doprowadzi do tego, że renegocjowana umowa zostanie podpisana, a skutek tego będzie taki, że rząd będzie panował nad, nad tym, co czyni koncesjonariusz. Koncesjonariusz na odcinku autostrady, która od, została oddana w użytkowanie prywatnemu podmiotowi. Co to oznacza? Należy zwrócić uwagę, że to jest um, działanie systemowe. Rząd zlecił część swoich obowiązków prywatnej firmie, przekazał prywatnej firmie część obowiązków państwa. No i cóż się stało przez dwa lata? No przez dwa lata nic się nie stało.
Mało tego, że się nic nie stało, no to jeszcze nic dobrego, to, to, to dzieje się źle, bo, bo tak jak pan mówi, od wczoraj mamy do czynienia z większą opłatą za przejazd autostradą A cztery. Mało tego, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych ubolewa, że ceny zostały podniesione, nie zgadza się z nimi, ale nie zgadza się mentalnie, natomiast formalnie zgodzić się nie może na podwyżkę cen. Ma kuriozalną sytuację. I co słyszymy? Minister transportu w imieniu rządu Rzeczypospolitej deklaruje, że rząd zrobi wszystko, ażeby opłaty na drogach autostradowych uległy obniżeniu, żeby polscy kierowcy nie byli narażeni na tak wysokie koszty przejazdu. A jak wysokie są to koszty? No to należy pamiętać, że na autostradzie A jeden to jest dziewiętnaście groszy za jeden kilometr. Na autostradzie A dwa to jest średnio dwadzieścia, ponad dwadzieścia osiem groszy. Autostrada A cztery to już jest dwadzieścia dziewięć groszy za przejechanie jednego kilometra. I ja tutaj sobie przygotowałem pewne porównanie. Otóż gdyby spojrzeć na odcinki autostrady we Włoszech, to tam cena waha się w granicach od dwudziestu trzech groszy do dwudziestu ośmiu groszy. Są też odcinki droższe, ale tutaj proszę zwrócić uwagę, że jest wiele odcinków tańszych aniżeli przejazd autostradą A cztery. Zaś, zaś we Włoszech średnia cena za przejazd kilometra autostradą to jest trzydzieści sześć groszy. W Chorwacji to jest około dwadzieścia trzy grosze. W Portugalii to jest dwadzieścia dziewięć groszy. Ale co to znaczy? Znaczy to, że realnie, biorąc pod uwagę możliwości nabywcze obywatela naszego państwa, to faktycznie mamy najdroższe autostrady, jak nie w Europie, to na, jak nie na świecie, na pewno w Europie. Bo oto kolejne zestawienie, które przygotowałem, mówi jasno i wyraźnie. W Polsce za jedną średnią pensję można przejechać dwanaście tysięcy czterysta kilometrów autostradą płatną. Zaś ja już nie będę przyrównywał w Grecji, bo jakby to jest zupełnie inna historia. Zaś we Francji to jest czter, bez mała czterdzieści siedem tysięcy kilometrów za jedną średnią pensję, panie redaktorze. No spójrzmy w Portugalii. Portugalia, niezbyt bogaty kraj um, europejski, to dwadzieścia tysięcy kilometrów za średnią pensję. Bacząc w tych realiach, to mamy jedne z najdroższych na świecie autostrad. I co słyszymy? Jak już powiedziałem, słyszymy ministra Nowaka, rząd zrobi wszystko. Jestem przekonany, że jeżeli nie zaangażujemy w przedsięwzięcia mające na celu zmniejszenie opłat autostradowych, środowisk, nie tylko zrzeszających kierowców samochodów osobowych, ciężarowych, motocyklistów, to rząd nie zrobi nic. Dalej palcem w bucie nie ruszy, bo ten rząd zwykł tylko i wyłącznie obiecywać, tylko i wyłącznie składać deklaracje bez pokrycia, a już oszukał Kierowców motocykli, którym przecież pamiętamy, obiecał przed wyborami we wrześniu. Tutaj widziałem, spotkałem przedstawicieli Zrzeszenia Motocyklistów. Obiecał, że będą płacili mniej na autostradzie A cztery, że wszystko jest praktycznie rzecz biorąc domówione i co? I nic. Motocykliści płacą tyle samo. Czyli konkludując, no, nie możemy tutaj polegać na dobrej woli rządu. Musimy metodami, każdą możliwą nacisku, metodą nacisku wywierać wpływ na rząd i żądać ze strony obywateli działań, do których rząd konstytucyjnie jest zobowiązany.
Do tematu autostrad jeszcze wrócimy na koniec. Teraz jest inny, chyba równie ważny, bo polska kolej jest jeszcze głęboko w dwudziestym wieku. Prawda jest taka, że, że to euro miało być jakąś szansą dla kolei, tak? Miał to być przeskok cywilizacyjny, mieliśmy mieć nowoczesne, szybkie pociągi, piękne, zmodernizowane dworce i tory, na których można jeździć powyżej trzystu kilometrów na godzinę. Panie ministrze, pan był ministrem transportu, wtedy zaplanowano poważną, poważne zmiany na, na kolei. Minęło praktycznie sześć lat. Co przez ten czas zostało zrobione i czy przed euro będzie choć jeden w Polsce dworzec, który rzeczywiście będzie zakończony, zmodernizowany, a nie tylko umyty, jak, jak dworzec centralny w Warszawie?
Jest kilka zagadnień wartych i przypomnienia, i tutaj też dokonania pewnego podsumowania. Taką pierwszą kluczową kwestią jest to, iż w okresie rządów Prawa i Sprawiedliwości dwa tysiące sześć siedem ówczesny gabinet miał prawie dwadzieścia razy mniej środków europejskich niż rząd Donalda Tuska. To jest tysiąc, przepraszam, jeden miliard, chyba sto sześćdziesiąt cztery miliony euro w stosunku do dwudziestu miliardów. I to jest porównanie też tego potencjału, którym dysponuje ta ekipa i wykorzystuje go, mówiąc wprost, bardzo nieumiejętnie, a wielokrotnie nieudolnie i ze szkodą dla, dla Polski. Druga kwestia to jest taka, że jeśli chodzi o kolej, to mamy taki zwiastun no, tego kolejowego dramatu w postaci już rok temu podjętej decyzji o cofnięciu już pierwszych pięciu miliardów złotych w przeliczeniu miliard dwieście z inwestycji kolejowych na drogowe, bo te pierwsze według rządu nie mogą być w pełni zrealizowane. Po trzecie, żeby odwołać się do takich faktów ważnych z punktu widzenia, bym powiedział, przeciętnego pasażera, to Warto odnotować, że w dwa tysiące szóstym roku, po raz pierwszy od dziewięćdziesiątego roku, ówczesny gabinet pana premiera Kaczyńskiego dokonał głębokiej, dobrej zmiany w obszarze kolejowym, która po, po pierwsze polegała na zbilansowaniu działalności finansowej całej grupy P K P po raz pierwszy w historii. Po prostu wyszliśmy z tych miliardowych wcześniej długów na prostą i w ramach strategii kolejowej na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące trzynastego rząd Donalda Tuska przecież skorzystał z tych rozwiązań, któreśmy zaproponowali, które ja rekomendowałem jako jeszcze minister transportu, oddłużenia spółki Przewozy Regionalne, to jest miliard osiemset sześćdziesiąt milionów złotych, a mimo tego mamy gigantyczny spadek pasażerów, mamy gigantyczne cięcia w rozkładach kolejowych i jeśli flagowy przewoźnik P K P Intercity traci co czwartego pasażera w dwa tysiące dziesiątym roku, a jeszcze nie, nie, nie wiemy, jak ta sytuacja wygląda po dwa tysiące jedenastym, ale ten, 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 ten wynik choćby porównania dwa tysiące dziewiątego roku, czyli środka kadencji dwa tysiące dziesiątego, kiedy się traci co czwartego pasażera w P K P Intercity flagowym podmiocie, no to to jest sytuacja, która nie ma precedensu w Europie. I przechodząc teraz do kwestii inwestycyjnych, no to trzeba powiedzieć, że tak samo jak drogi, również inwestycje kolejowe podlegały i podlegają nadal cięciom. Za chwilę prawdopodobnie będziemy mieli scenariusz, w którym rząd będzie chciał upchnąć te pozostałe niewykorzystane środki gdzieś po różnych kontach. Z inwestycji takich kolejowych to ja bym wskazał, powiedzmy, na taką w miarę pełną modernizację dworca głównego we Wrocławiu. Nomen omen to przecież dworce we Wrocławiu, w Warszawie, w Krakowie. Między innymi to były, to były zadania przejmowane jeszcze w dwa tysiące siódmym roku do, do programu europejskiego, ale one są przecież realizowane z opóźnieniem. Dworzec kolejowy w, w Katowicach, który się buduje w ramach partnerstwa publiczno-prywatnego, to też jest pewien efekt działań, które zapoczątkował rząd w dwa tysiące szóstym roku po to, żeby dać lepszą ofertę również każdemu pasażerowi w tych kluczowych aglomeracjach. Reasumując, jeśli w ciągu dwóch lat rządów PiSu można było w przewozach regionalnych wykorzystać kilkadziesiąt milionów euro, wkładu europejskiego na, na modernizację elektrycznych zespołów trakcyjnych, a przez kolejne cztery lata ta sama spółka nie wydatkowała ani jednego euro, no to też jest tutaj odpowiedź, w jaki sposób ten priorytet w cudzysłowie kolejowy jest realizowany w praktyce. Jeszcze tak warto odnotować bardzo, bym powiedział, duże ożywienie w pewnych kręgach eksperckich z, z uwagi na to, że ostatnio, jak przynajmniej ja posiadam takie informacje, przedstawiciele Ministerstwa Transportu i P K P Intercity zorientowali się, że ten zakup nowego taboru Pendolino jest obciążony w, przy tych opóźnieniach inwestycyjnych no, potężnymi perturbacjami, jeśli chodzi o wytrzymałość sieci, napięcia, czyli tutaj jest kwestia no, braku wielu inwestycji w, w postaci, bym powiedział, inwestycji choćby budowy nowych podstacji po to, żeby przecież utrzymać prędkość rozkładową, tą maksymalną, a nie jeździć według tych prędkości, które są dla tych składów tradycyjnych. I na koniec trochę to nie mogę jednak powstrzymać się od, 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 od pewnych żartów czy, czy, czy pewnego w cudzysłowie wątpliwego uroku, jaki obserwujemy, uroku, jaki obserwujemy w polityce nowego ministra, no, który zaczął od układania samodzielnie rozkładu jazdy pociągów, który wszedł w życie ósmego grudnia, a dzisiaj mamy początek marca. Prawdopodobnie około dziewięćdziesiąt procent tych uruchamianych pociągów funkcjonuje, owszem, ale w zupełnie, że tak powiem, innych już czasowych, czasowych zmianach. No jeśli po pierwszym miesiącu od wejścia prawa jazdy na trzysta siedemnaście połączeń Intercity prawie sto dziewięćdziesiąt czy sto dziewięćdziesiąt kilka miało ulec zmianom, ich rozkład miał się zmienić, to jest, bym powiedział, świadectwo no już po prostu nie tylko gigantycznego chaosu, ale tego nie jest w stanie i nie, nie byłby w stanie wymyśleć jeden z najlepszych reżyserów komedii, znany klasyk, pan, pan Bareja. No bo jeśli jednego dnia minister rekomenduje rządowi, teraz trochę odchodzę od kwestii kolejowych, ustawę o przejezdności dróg, czyli zrywa te tabliczki zakazujące wstępu nieupoważnionym na plac budowy, a następnego dnia pohukuje na wykonawców, mówiąc, że ich będzie rozliczał z, z braków, niedoróbek i tak dalej, no to to jest, powiedział, za, zamiana w ciągu dwudziestu czterech godzin To jest tak jakby między różnica między podpalaczem systemu a, a, a strażakiem. Nie?
Nie można, nie można, jeżeli pozwolicie panowie, nie można nie wspomnieć o jednym z, z wielkich dokonań już nowego ministra transportu, Sławomira Nowaka, bo przecież udało mu się zatrzymać budowę kolei dużych prędkości. Projekt, który był reklamowany, projekt, który będzie kosztował ponad dwadzieścia miliardów złotych, który był taką reklamą wyborczą Platformy Obywatelskiej jeszcze w ubiegłym roku. Projekt, o którym mówiono wszem i wobec, że jakby pozwala nam wykonać skok cywilizacyjny.
No i przede wszystkim, jeszcze przede wszystkim warto dodać, że on od początku był dedykowany dla partnerstwa publiczno-prywatnego.
Zdaniem...
Przecież nikt, nikt z, z odpowiedzialnych polityków w Polsce, przecież myśmy też takie prace zapoczątkowywali, nie, nie był, nie był jakimś fantastą i, i, i nie wprowadzał tego projektu do budżetu, no bo to jest projekt przyszłościowy, ale trzeba po prostu wykonać ogromną pracę przygotowawczą po to, żeby zbudować dobre warunki dla jego realizacji w Polsce.
A, a to, to...
Jeśli tego rodzaju decyzja na, następuje w sytuacji takiej, w której, w której ogłasza to minister Nowak dwa tygodnie też po przyjęciu przez rząd, w którym zasiada wieloletniego planu inwestycji kolejowych przy okazji konferencji w sprawie rozkładu jazdy, no to to jest wszystko śmiechu warte.
No, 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 no więc właśnie, śmiechu warty, bo pan minister stwierdził, że nie budujemy, pomimo już wydatkowanych kwot na przygotowanie tej inwestycji, o której mówi pan minister, i to całkiem niemałych, idących w dziesiątki, jak nie setki milionów złotych, ogłasza, że nie będzie projekt realizowany, po czym zorientował się, że jakby narusza tutaj uchwałę Rady Ministrów, decyzję rządu, jakby nie było, z, sprzed trzech lat i zreflektował się, więc mówi, że kolej nie będzie budowana, ale przygotowania będą trwały. Także mamy do czynienia z ministrem, który kompletnie nie ogarnia tego zagadnienia. Zresztą dał temu dowód wczoraj na posiedzeniu Komisji Infrastruktury, na którym wraz z panem posłem, panem ministrem spędziliśmy wiele godzin. Dał dowód swojej indolencji pan, pan, pan minister Sławomir Nowak, bo, bo praktycznie rzecz biorąc nie powiedział nic poza tym, że udało mu się zmienić oblicze tego rządu, bo to w, w, za tego rządu pasażerowie przy zmianie rozkładu jazdy wsiadają przez okna do y, wagonów, za rządów poprzednich, chociażby Prawa i Sprawiedliwości, za czasów ministrowania pana posła Jerzego Polaczka, no, pasażerowie wsiadali i wysiadali drzwiami. Nie było problemów z wyjazdem. W ogóle nie zauważyliśmy zmian rozkładu jazdy. No, minister wczoraj powiedział wyraźnie, że uznaje to jeden za wielki, ze swoich wielkich sukcesów, no i z drugiej strony także batalię z zimą, czyli wygrał z mrozem i wygrał z rozkładami jazdy.
No wtedy mrozu nie było przecież.
Ależ proszę pana, cieszył się wczoraj, że, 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 że tory były odśnieżone, że, że śnieg torów nie zasypał. No, wydaje się, że w naszym obszarze, obszarze cywilizacyjnym jakby normą są, normą powinny być punktualne pociągi, normą powinny być odśnieżone ulice, place, no i no, normą powinny być czyste pociągi i ciepłe, pomimo mrozu. To jest największy sukces Sławomira Nowaka. Ale to tak już w takiej formule cokolwiek prześmiewczej.
Znaczy tutaj jeszcze na koniec, na koniec warto jednak też oceniając jednak na poważnie ten stan tu i teraz w obszarze transportu wskazać na to, co jest to sytuacja w ogóle bez precedensu. Mało tutaj mediów na to zwraca uwagę i tego nie podnosi. Przecież w wszystkich kluczowych instytucjach zarządzanych pod Ministerstwem dzisiaj Transportu, jak Urząd Lotnictwa Cywilnego, Urząd Transportu Kolejowego, P K P S A, Dyrekcja Generalna Dróg Krajowych i Autostrad, tam rządzą szefowie, którzy tylko pełnią obowiązki. Także mamy takie podwójne P O, P O, P O, pełniące obowiązki rząd Platformy, czyli mówiąc tak, tak w, w, w skrócie, te zmiany, które zostały dokonane pod koniec ubiegłego roku w osobie pana, pana Sławomira Nowaka, to ja to zdefiniuję jako takie, można powiedzieć, to jest taki program pilotażowy Donalda Tuska, który wysłał trzydziestolatków na permanentną naukę, bo widocznie premier uznał jako kontynuator pani minister Hall, żeby tacy ministrowie jak pani minister Mucha czy pan Sławomir Nowak nauczyli się trochę o sporcie i transporcie. I tak to jest wszystko między sportem i transportem, stąd też trochę taka z mojej strony dzisiaj taka lekko żartobliwa ironia, i bo tu jest bardzo wiele rzeczy, które trudno, trudno na poważnie oceniać.
No w budowie dróg podobnie, panie ministrze, bo przecież pan Lech Witecki, dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad, przypomnę, osoba odpowiedzialna za realizację programu wartego bez mała sto miliardów złotych. Pan Lech Witecki pełni obowiązki od dwa tysiące ósmego roku, od maja, jak dobrze pamiętam, maja lub czerwca, tak? Został mianowany pełniącym obowiązki dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, no i pełni te obowiązki, z jakim skutkiem to zresztą wiemy, bo przecież o, o tym kryzysie, o tej spektakularnej klęsce rządu w, w realizacji programu drogowego wszyscy wiemy, ale to jest klęska wszystkich Polaków. To nie jest tak, że to jest klęska Donalda Tuska. Tutaj akurat nas wszystkich to obciąża.
Jak to określił jeden z taksówkarzy, Ostatnio miałem okazję do krótkiej rozmowy. Mówi tak, a panie ministrze, wie pan, to, to jest tak z tym rządem, że on jeszcze tych dróg i kolei nie wybudował, a już się na tym wszystkim przejechał.
<laughs> Właśnie, minister Sławomir Nowak będzie pewnie zapamiętany jako ten minister, który najwięcej odwołał w historii naszego kraju. Nie będzie sieci autostrad, nie będzie szybkich kolei. Mam nadzieję, że, że to się jakoś w najbliższym czasie zmieni. Dziękuję bardzo za rozmowę. Poseł
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jerzy Polaczek i Andrzej Adamczyk z Sejmowej Komisji Infrastruktury. Temat tygodnia, Rozmowa Tygodnia. Dziękuję bardzo.